Siema! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam kolejny przegląd aplikacji. Dzisiaj zajmiemy się grą Real Football 2012. Zapraszam! Przepraszam za usterki techniczne. Za usterki techniczne, o tak będzie lepiej. Za usterki techniczne. Już będzie ok. O, co jest? Przepraszam. Nie wiem, pierwszy raz mi się to stało. Chyba będzie ok. Jakiś upgrade chyba będzie. Co jest? Jakiś upgrade chyba będzie, jeśli się nie mylę. Zaraz sprawdzimy. Przepraszam, nie upgrade, tylko ten patch nowy. Nie, nie ma patcha. Dobra, nie ma patcha, sorry. Może... Co? O Jezus Maria. Wi-Fi jest włączony i tego. Ale będzie ok. Chwilę, moment. Sorry, to musicie czekać. O, już jest ok. Dobra. To może zacznijmy grę. Gra Real Football to jest piłka nożna. Gra jest w zasadzie dobra. Co jest? A to nie, to sorry. Gra jest w dobrej grafice, zaraz wszystko zobaczycie. O, jesteśmy naszą dumą narodową, czyli Polską. Gra jest super, naprawdę jest bardzo fajna. Bardzo mi się podoba. Mój tata bardzo ją uwielbia, strasznie w nią gra, ale jest strasznie dużo w niej mikropłatności. W poprzednim odcinku pokazywałem wam Real Racing 3, ale ta gra to jest obłęd. Obłęd mikropłatności. Wiecie, że kilka meczów można zagrać dziennie, później trzeba czekać 2-3 godziny i dopiero można grać. To jest straszna wada, bardzo mi się to nie podoba, nienawidzę tego. No ale no gra jest darmowa.
Gra jest darmowa. I nie polecam wam pobierać Real Football 2013. Grafika troszkę się zmienia, nie dużo. Nie dużo się zmienia i jest gorsza w obsłudze, gorzej się w nią gra i no Jezu. To ja może tak samo, o, może powiem tak, tak samo się popsuła FIFA 13, że 12 jest dwa razy lepsza. Tylko graficznie się trochę zmieniła, a tak to lepsza jest 12. Dlatego Real Football 2013 nie polecam wam pobierać. Może powiem coś o sterowaniu. Sterujemy takim analogiem. Tutaj, widzicie? Tym guzikiem dajemy sprinta. Tym podajemy. Tym. A tym strzelamy. Zaraz wam pokażę. I brama. Widzicie? Murawski. Jeżeli chodzi o kluby zagraniczne, może tak, pamiętacie PS 2007 albo 2008? PS nie miał licencji na kluby. I na przykład Manchester United lub Chelsea albo Arsenal byli nazwani Manchester Red albo ten. Tak samo jest w Real Football 2012. Nie mają licencji na kluby. Nie wykupili. W zasadzie ta gra jest darmowa. I nie, tutaj nie oszukujmy się, że będą wydawać, że Gameloft będzie specjalnie wydawać jeszcze kasę na licencję klubów. Do przesady, to wtedy gra by nie była na pewno darmowa. Trzeba się cieszyć tym, co mamy. Może tak powiem. Sorry za jakość filmów, no naprawdę, jeszcze będzie tak na pewno dużo tych przeglądów aplikacji z takiej jakości, bo naprawdę nie stać mnie na razie na sprzęt. Miałem kurczę 8 stów, ale wydałem na korki i na inne rzeczy. Niepotrzebne duperele, a nie zagwarantowałem sobie sprzętu no, dobrego. Bym mógł, nie wiem, kupić jakąś lepszą kamerę, a nie aparat nagrywał. Naprawdę sorry za jakość, ale no musicie się postarać w cierpliwość i na pewno jak to się mówi, z rokiem na rok będzie lepiej.
Cleared by the keeper. Isla makes sure they keep possession. Referee signals for half-time.
Pierwsza połowa za nami.
Poland gets the second half underway. And we'll pick up the match with a score of 0-1.
O kurczę, pomyliły mi się bramy. Zapomniałem, że to druga połowa.
One really, really look at that shot.
Kurczę, coś mi nie idzie w tym meczu.
Sends it forward. Jara. Good pass. We're at the 61st minute mark and the score favours Poland.
Dawaj, dawaj, kurczę.
Play building nicely now. Chance for the cross. What a save by the keeper. They've cleared it. Here's the pass. We're at the 78th minute mark and the score favours Poland. What a save!
Jest! Brama! Strzelił Lobodziński? Nie znam gościa. Jak mówię właśnie, to jest właśnie Real Football.
The team manager decides to try something out.
It'll be a throw-in for Chile. We're now the last 5 minutes of the half. Vidal. That will be 1 minute of added time. What a chance here.
Rożny mam. Sorry, że nic nie mówię o grze, bo no w grę za długo nie gram. Za dużo w nią nie gram, bo mam FIFA 13. W to tylko od czasu do czasu gram w komunikacji miejskiej, jak gdzieś jadę albo coś, to wtedy w nią pogram. Na razie. I cześć.